Witam Państwa serdecznie. Wybrałem to miejsce specjalnie. Mieliśmy gdzie indziej pojechać, takiego pięknego, nowoczesnego sadu, ale trafiliśmy w takim punkcie górka, bardzo ciepłe miejsce i proszę zobaczyć, na odmianie Idared już pierwsze kwiatki się pokazały. Zazwyczaj w tej chwili na terenie grójeckim jabłonie są w fazie zielonego bądź prawie że różowego pąka, chociaż na odmianie Idared rzeczywiście różowy pąk jest już w tej chwili coraz bardziej powszechny. Co możemy polecić, jeśli chodzi o dokarmianie? Na początku zawsze był cynk i bor. I myślę, że bor w tym momencie przed kwitnieniem, zielony, różowy pąk, to jest taki moment, kiedy borem powinniśmy zrobić przynajmniej jeden, najlepiej dwa zabiegi dokarmiające. Chodzi o to, żeby jak najwięcej boru dostarczyć jabłoniom przed kwitnieniem. Dlaczego? Bo dzięki dokarmianiu borem uzyskamy lepsze nektarowanie na przykład, które będzie wabiło pszczoły, ale takim dla nas bardziej praktycznym z naszego punktu widzenia elementem jest to, że po dokarmianiu borem zazwyczaj uzyskujemy większą liczbę nasion w komorach nasiennych. A co to dla nas oznacza? To oznacza lepszą jakość owoców przy mniejszym naszym wysiłku. A więc jeśli możemy poprzez zwykłe dokarmianie borem uzyskać wyższą jakość owoców, to w tej chwili to jest jeszcze taki dosyć tani sposób. Proszę Państwa, co jeszcze? Fosfor z magnezem. Polecamy Magic Pestar w dawce półtora litra na hektar, plus na przykład właśnie Borogrin, czyli bor w postaci boroetanoloaminy w dawce powiedzmy jeden litr na hektar. No i gdybyśmy sobie chcieli jeszcze na przykład poprawić kondycję drzew, bo widzimy, że nie rosną zbyt silnie, albo boimy się, że nam po prostu może trochę podmarzły gdzieś te drzewa po zimie, chociaż wydaje mi się, że po tej zimie nie było być takich problemów, nie powinno być takich problemów, no to w tej mieszance jeszcze możemy dorzucić na przykład Nutrigrin, czyli aminokwasy. Nutrigrin to jest, to są aminokwasy pochodzenia odzwierzęcego. Ja zwracam uwagę, żeby je robić w tej fazie ten zielony, różowy pąk nie później. Dlaczego? Żeby nie odstraszały nam pszczół w czasie kwitnienia. A po Nutrigrinie należy się spodziewać, że na jakieś dwa dni pszczoły będą omijały takie miejsce. Więc zwróćmy na to uwagę, żebyśmy sobie nie chcąc nie zrobili krzywdy. Natomiast później, kiedy będziemy mieli sady już w takim typowym różowym pąku, tak jak akurat w przypadku tych drzew, polecamy mieszankę Kalfomyt plus algaren. Dlaczego kalfomyt? To jest połączenie fosforu z wapniem. Nawóz, który podobnie jak Magic Pestar wlewamy pierwszy do opryskiwacza, ponieważ on zakwasza wodę, pomimo tego, że ma przecież w sobie wapń, ale kalfomyt zakwasza dosyć mocno wodę, więc wlewamy jako pierwszy i w następnej kolejności dolewamy algaren. Algaren, który, uwaga, on będzie wabił pszczoły i to tak intensywnie. Każdy, kto stosował algaren, ma chyba tą świadomość, to wszyscy zauważają. Nawet jak otworzymy korek, powąchamy to, co jest w tym bidonie, to ma piękny zapach. To wabi pszczoły. I od ilości tych pszczół również będzie zależała ilość nasion w owocach. Bardzo nam zależy szczególnie na tym dokładnym zapyleniu, a później zapłodnieniu tych pierwszych kwiatów, kwiatów centralnych, nazywanych królewskimi. Dlaczego? Bo z nich wyrastają najdorodniejsze owoce i pomimo tego, że są największe, one są zawsze najlepszej jakości. Więc taka mieszanka kalfomyt plus algaren. Algarenu dajemy taką podstawową dawkę półtora litra na hektar, ale uwaga, gdybyśmy spodziewali się przymrozków, to wtedy polecamy algaren w wyższej dawce, dwa i pół litra na hektar i wtedy jako pierwszy wlewamy albo ten kalfomyt, albo to, co mamy według włoskich zaleceń, Hascon M dziesięć. Hascon M dziesięć, czyli połączenie fosforu, potasu plus mikroelementów. I to jest również nawóz, który bardzo dobrze działa również w niskich temperaturach. Więc wlewamy najpierw Hascon M dziesięć dwa i pół litra na hektar plus Algaren Twin w dawce dwa i pół litra na hektar. No i cóż, zapraszam Państwa do następnego odcinka. Myślę, że następny zrobimy już sobie w takim pięknym sadzie, gdzie jest piękny, wyraźny, różowy pąk, a może nawet już i gdzieniegdzie będzie początek kwitnienia. Zapraszam Państwa.